Że władza Platformy jest za bardzo pragmatyczna, że zajmujemy się tą przysłowiową ciepłą wodą w kranie, że myślimy o tym, żeby budować drogi, żeby budować mosty, żeby ta polska infrastruktura, to co było tak zapuszczone przez wieki i przez dziesięciolecia, było na wysokim europejskim poziomie, ale że brakuje nam jakiejś wielkiej idei, porywającej wizji. Ja chcę powiedzieć, że ta wielka wizja, ta porywająca idea w przypadku Platformy będzie także w przyszłości wykuwała się w faktach. Polska polityka w przeszłości i dzisiaj ma wielu wizjonerów genialnych w tym, kiedy przemawiają. Polsce potrzebna była wiele lat temu taka formacja jak Platforma Obywatelska, która w samorządzie, we wspólnotach lokalnych, a kiedy Polacy dali nam szansę także w tym centrum życia politycznego, potrafiła budować, potrafiła rozpocząć tę wielką drogę do konkretnych polskich sukcesów, a nie wyłącznie drogę przez niekonkretne, niekończące się dobrym finałem marzenia. Chcę wam powiedzieć, że mam poczucie naprawdę historycznej misji, przed jaką stoją władze publiczne w Polsce właśnie dzisiaj. Kiedy patrzę na Janusza Lewandowskiego, siedzi w pierwszym rzędzie, komisarza odpowiedzialnego za budżet europejski, to nie mogę nie wspomnieć, że ta wielka szansa, ten epokowy moment wiąże się dokładnie z tym, co także przy jego pomocy, czy głównie przy jego pomocy udało się Polsce uzyskać, czy wyśrubować. Mówimy o tych 400 miliardach złotych, które są podstawą dla tego drugiego wielkiego skoku, dla tego drugiego otwarcia. Bardzo ci, Janusz, w imieniu całej Polski dziękuję. Ten epokowy moment, ta wielka, naprawdę historyczna wizja związana jest z naszym polskim doświadczeniem historycznym. Jestem przekonany, że dobrze to doświadczenie przeżywam, odczuwam. Może dlatego, że jestem z Gdańska, też ze względu na wykształcenie, ale może przede wszystkim dlatego, że jako polski premier od 6 lat mam wiele punktów odniesień. Widzę wiele historii, jakie dzieją się na świecie i w Europie. I chcę wam powiedzieć, że my jesteśmy gwarancją, jeśli sprostamy tym wyzwaniom, tym dotyczącym także standardów. Jesteśmy i możemy być gwarancją, że Polska po raz pierwszy w historii będzie mogła zrobić takie nowe otwarcie po czasie odbudowy. Taki nowy krok, który przekreśli fatum, jakie nad historią Polski ciąży właściwie od wieków. Przypomnijmy sobie tę historię, pełną chwały, ale tak naprawdę pełną cywilizacyjnych klęsk. Dwudziestolecie międzywojenne. Po latach niewoli udało się Polskę, ojczyznę odzyskać, niepodległość odzyskać, ale wtedy, kiedy Polacy czuli, że zbliża się moment budowy tej nowoczesnej, dającej szansę na lata, na dziesięciolecia, na wieki dla polskiej cywilizacji, przyszła wojna. Po wojnie przyszedł czas odbudowy.
Najstarsze pokolenie pamięta choćby plan trzyletni. Tak, nawet w czasach komunizmu można było coś sensownego zacząć budować. Ale komunizm sam w sobie okazał się tak samo dramatycznym finałem, który uniemożliwił z tego faktu, że odbudowaliśmy Polskę z gruzów, zrobić właśnie ten drugi krok do tej wielkiej, nowoczesnej cywilizacji Zachodu, o jakiej zawsze Polacy marzyli. Był taki moment, który był już doświadczeniem większości ludzi na tej sali, także moim osobistym doświadczeniem, kiedy wydawało się, że to fatum możemy przełamać. To był rok 80. Pierwsze wielkie pokojowe, zachwycające cały świat zdarzenie. Wielka narodowa rewolta bez kropli krwi, czyli sierpień roku 80. I po kilkunastu miesiącach znowu to fatum zadziałało. Znowu zabito nadzieję i szansę na zrobienie tego drugiego kroku, na to nowe otwarcie dla Polski, na ten cywilizacyjny skok. I przyszedł rok 89. Mamy już za sobą blisko 25 lat, blisko ćwierć wieku de facto odbudowy Polski. Po tych wiekach i latach pełnych nieszczęść, dramatycznych zwrotów, zaborów, okupacji, upiornych systemów politycznych i gospodarczych, mamy wreszcie swoją wymarzoną, ukochaną, wolną Polskę. Przez ćwierć wieku, 25 lat i to Polskę, która dzięki wysiłkowi wszystkich Polaków zakończyła de facto proces odbudowy po tych kilkudziesięciu latach zapaści. I to jest dokładnie dziś ten moment, kiedy to nowe otwarcie, to wejście na wyższy poziom, jak w komputerowej grze, na ten niedostępny do tej pory dla cywilizacyjnych amatorów poziom, to jest w zasięgu wzroku. To jest związane z tą kolejną perspektywą europejską, ale słowo perspektywa europejska nikogo za serce nie chwyci. Więc mogę powiedzieć, że to jest moment, który związany jest z szansą, jakiej Polska nigdy do tej pory w swojej historii nie miała. I widać to w każdym polskim mieście, w każdej polskiej wsi, że zręby, że przyczółki, że fundamenty tej szansy są właściwie gotowe. I że to nowe otwarcie, ten cywilizacyjny skok teraz musi dotyczyć ludzi. Dosyć w polskiej historii tych dramatycznych zdarzeń, które zawsze w chwili, kiedy Polacy myśleli, teraz czas na nas, teraz my wreszcie jako ludzie, jako Polacy będziemy mogli korzystać z jakiejś historycznej szansy i nagle ta szansa zamieniała się w coś dramatycznie złego. Dzisiaj, kończąc wielki okres odbudowy, inwestowania w infrastrukturę, w te konstrukcje, autostrady, drogi, ośrodki badawcze, te miliardy polskich i europejskich pieniędzy, złotówek i euro, jakie poszło właśnie na wybudowanie tych fundamentów. Od jutra musi to wszystko zacząć pracować dla Polaków.
Jest też wśród nas Jan Krzysztof Bielecki, który był premierem na początku tej drogi odbudowy. Wszyscy też byliśmy wzruszeni, kiedy żegnaliśmy Tadeusza Mazowieckiego, pierwszego premiera w tym trudnym, ale najpiękniejszym w historii Polski okresie. I pamiętamy, jak wyglądały te 25 lat. To tak naprawdę był znowu okres wyrzeczeń dla ludzi. Budowaliśmy Polskę, stawialiśmy te mury, też te Żeromskiego szklane domy, ale ciągle nie było czasu, ciągle nie było możliwości, żeby te pieniądze, ta infrastruktura, te fundamenty stały się fundamentem dobrobytu, powodzenia każdego z Polaków. To wszystko, co robiliśmy przez te 25 lat, musi stać się wreszcie źródłem satysfakcji osobistej każdego Polaka, bezpiecznej pracy, lepszej płacy. Nawet jeśli wiemy, że wykonaliśmy wielki wysiłek, żeby w Polsce bieda była coraz rzadszym zjawiskiem, ale przecież musimy też wiedzieć, tu siedząc jako platforma rządząca przez wiele lat w Polsce, musimy też wiedzieć, że za opłotkami Warszawy bieda ciągle jest obecna. Że miliony Polaków, nawet jeśli pracują, nawet jeśli mąż i żona pracują w rodzinie, to często jednak do końca miesiąca liczą każdą złotówkę, żeby utrzymać dzieci i swoją rodzinę. Więc jeśli naprawdę chcemy pokazać, że jesteśmy Polsce potrzebni, to musimy zrealizować program przygotowany, dokładny, w szczegółach program pracy tych europejskich i polskich pieniędzy na rzecz każdej polskiej rodziny.